Samotnie przez pusty świat, wiatr w twarz, cisza.
Tak naprawdę to ja mam dobrą formę, tylko ten brzuch tak wygląda, tak to ogólnie to jestem wysportowany.
Tylko koński słońce zachodzi. Na horyzoncie czeka mój cel, daleka droga, choć pusty jest szlak, pod niebem pełnym złotych strzał. Pędzę, choć wiatr chce mnie cofnąć w czas. Piach pod kopytami, pył w oczach gra. Każdy krok opowiada swoją baśń. Znikają cienie, dzień gaśnie znów. Czuję w sercu odwieczny ruch. Na horyzoncie czeka mój cel, daleka droga, choć pusty jest szlak.
Pozdrawiamy Was serdecznie z rekolekcji małżeńskich, spotkania małżeńskie, gdzie żeśmy przyjechali po 18 latach jeszcze raz przeżyć to samo, co tak naprawdę doprowadziło do życia z Bogiem w naszym małżeństwie. Także mamy taki fajny weekend, odpoczywamy i pogłębiamy duchowość małżeńską. A teraz idziemy w góry i będziemy testować ten nożyk.
Na horyzoncie czeka mój cel, daleka droga, choć pusty jest szlak, pod niebem pełnym złotych strzał. Pędzę, choć wiatr chce mnie cofnąć w czas.
<laughs> Pierwsza wspinaczka już. A tu ambicje są.
Pierwsza schoda po schodach.
Tak, ambicje są, nie? Idziemy na samą górę, idziemy. No, a tutaj przy ośrodku, zobaczcie, to jest gródek nad Dunajcem. Zaraz przy takim fajnym ośrodku właśnie jest dróżka na drogę krzyżową. Teraz mamy taką dłuższą przerwę. No i postanowiliśmy się przespacerować.
15. Koronka.
No, fajna ścieżka.
No, tutaj polować to trzeba mieć krzepę. Patrz, jaki fajny dom. Fajny dach, nie? Wszystko fajne. I to dobry moment na to, żeby was poprosić o subskrypcję. Uuu, ale stopnie solidne. Krzyż? Niesienie krzyża, tak?
Tak, tak. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Uff. A, okej.
Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie.
Krzyż przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Dobra. To idziemy pod górę. Ale niesamowita ta droga krzyżowa jest. Naprawdę piękna, co?
No, Jezu,
Mhm. Tylko musimy górę kupić najpierw. Płaczące niewiasty.
Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. To są drzewo takie ładne
Mhm. A jakie wysokie, zobacz. Ciekawe, czy tutaj są sowy. Ej, ja mam wabik na lisy.
Na horyzoncie czeka mój cel, daleka droga, choć pusty jest szlak. Pod niebem pełnym złotych strzel.
Ty, mam nóż. Mam nóż, słuchaj. Mam nóż, to może wyryjemy M plus D na jakimś drzewie, co? <laughs> Nie, ale dobra, zrobię. Poczekaj, mam operatora, to wykorzystam na pierwszy test. Chodź. Zaraz coś tu. Nie jest żaden park. <clears throat> Ani nic takiego. Także można ciąć. Zaraz coś znajdziemy. O, tam na dziko taka ścieżka jest, zobacz. Uważaj na te korzenie.
W sercu buszu szukamy odpowiedniego patyka. Słyszę ptaki.
Gwiazdy w nocy pokażą mi szlak. Światło ciche, jak stary znak. Niebo i ziemia wciąż śpiewają pieśń o tych, co szukają, choć nie wiedzą gdzie.
Fajna dróżka, co? W dół to się zawsze fajnie idzie. Podchodźmy ostrożnie, ostrożnie i po cichutku. Tu jest dobry patyk, tu jest dobry patyk. Prawda? No nie bój się, to przecież jest suchutkie. Tu jest, opatrz, ścieżka jakaś, jakieś zwierzęce. Prawda jest taka, że najlepsze patyki, jakie mogą być, to z leszczyny. Czy na, ja mam taki statyw, ten statyw mówię, pastorał. Pastorał taki, wiesz, prymitywny, to mam z leszczyny właśnie. Dziadek zawsze, jak na grzyby chodziliśmy, to też sobie zawsze wycinał z leszczyny patyczek do podpierania. I najlepsze łuki się robiło z leszczyny, także idziemy szukać prostego leszczynowego patyka.
A wędki?
Wędki z leszczyny. <clears throat> Chociaż kiedyś miałem wędkę z bambusa. O, tutaj widzę. Jest. Ej, zobacz, patrz. Widzisz to?
Co to jest?
Woda. Ale widzisz, jakie piękne oczko?
Mhm.
Dobra, ale chodź na razie patyki poszukamy. A tutaj czerwona mrówka mnie właśnie gryzie. Nie wiem, czy widać, ale się wpięła skubana.
Jedno wielkie mrowisko tutaj jest.
Cieka tutaj woda. Cieka tutaj woda i jak się nazbiera, zobacz, to wypływa tą...
Ilość tych mrowisk.
Ty, no i po tobie też łażą. Zobacz, ile masz mrówek na sobie. Ty, ja też.
Słuchaj, uciekajmy stąd lepiej.
Ciekawe. One tutaj do tej wody może przychodzą.
No wszędzie bardzo dużo mrówek.
A tam mrowisko jest jakieś wielkie tutaj i po prostu one się tutaj wszędzie zasiedlają teren.
Zielony w myślach, nic nie pojmuję. Ranię twe serce, choć sam żałuję.
No dobra, to idziemy, cały czas idziemy na poszukiwanie patyka.
Wybacz mi proszę, każdy dzień jest zły, bo wiem, że tylko z tobą najlepiej żyć mi.
Dobra, wiem, nie jest ale
Napiszę ci to wszystko, co w sercu mam. Wiesz, że cię kocham, choć czasem błądzę sam.
tutaj bliziutko, tutaj nie będzie mrówek. Chodź.
Wybacz mi rany, wybacz każdy ból. Każdego dnia zaczynam od nowa swój kruchy stół.
Nie. Właśnie z leszczyną jest tak. Z leszczyną jest tak, że ona zawsze jest taka smukła i prościutka. Chodź, chodź tutaj blisko, żeby było widać jak ten. Jak tnie nóż. O, jest moc. Jest. Dobrze tnie. Dobra. Dobra, poczekaj. A teraz tu. Tutaj tak blisko, żeby było widać jak tnie. Tak, najlepszy sposób na zrobienie fajnego patyka to jest tak. Opiłować te dookoła na równiutko. O. I później ścinamy czubeczek. Zaokrąglamy. O, jest taki ładny, okrąglutki. No. To oczywiście będzie patyczek do podpierania. Nie, to będzie idealny patyczek do szukania grzybów. O. Tak, nie może być za krótki. Ale pięknie. Nie no, powiem wam, że tnie ekstra. Fajny nożyk. Fajny nożyk. Do leszczyny nadaje się idealnie. Jeszcze go troszeczkę podprostujemy. O. A, jaki będzie idealny patyk. To jest to. <laughs> Ale pochewka robi robotę, co? I słuchajcie, naprawdę tak jest, że jak się siada do samochodu, <clears throat> to to się tak tutaj buja, wygina i w ogóle w niczym nie przeszkadza. A wszedłem z nim raz do McDonalda i powiem wam, zrobiłem wrażenie na ludziach. <laughs> Że jest, myślę, chodzić z takim sprzętem. Można, sprawdzałem przepisy, można chodzić z takim nożem normalnie. Oczywiście nie na imprezy masowe. Tak, także mamy idealny patyczek do szukania grzybów. Idziemy na grzyby? <laughs> Nie, żona, już mrówki cię wykończyły, widzę. <laughs> Już masz dość. Dobra, to idziemy po prostu połazić.
Może chcesz patyczek do podpierania?
Mam kwiatuszek. Chociaż w sumie mogłoby być całkiem fajnie, może z tym patyczkiem faktycznie. W dawnych czasach tak.
Po górach? No, z patyczkiem, no. <laughs> Pielgrzym musi mieć patyk. Wiadomo, do odpędzania się od psów, a poza tym do tego, żeby na nim przyczepić muszelkę. Muszelkę.
Zapominaj, kochaj na nowo, bo ja kocham cię zawsze. Miłością tak czystą, surową. Napiszę ci to wszystko, co w sercu mam.
Jagódki.
Wiesz, że cię kocham, choć czasem błądzę sam.
To jest runo, tak?
No.
Wybacz mi rany, wybacz każdy ból.
To jest runo leśne, tak?
Każdego dnia zaczynam od nowa, swój kryzys tu.
Podszedł. Miałem właśnie ostatnio spotkanie z leśniczym. Tłumaczu. Wiesz, z czym mi się kojarzą te stopnie takie duże? Z górą Synaj, pamiętasz? Też tam były takie wielkie, kurde, że nie można było tak normalnie po tym iść, tylko tak się trzeba było wysilać, nie?
Mhm.
Żeby z każdego zejść. Tam jakiś głaz spadł. No i teraz w którą stronę?
Słońce już nigdy nie zajdzie nad gniewem.
Ale pięknie.
Każdego dnia uczymy się siebie śpiewem.
Małżeńskie rekolekcje polecamy.
Wybaczaj, zapominaj, kochaj na nowo, bo ja kocham cię zawsze. Miłością tak czystą, surową.
A może to jest dobry moment, żeby poprosić o subskrypcję. Co? <laughs> Może jak ty powiesz, to posłuchają, co? <laughs> Prosimy o subskrypcję.
Prosimy o subskrypcję.
<laughs> No bo to jakby nie patrzeć na to, to kanał rodzinny, nie? Przecież jakbyście się tam cofnęli w tej historii, to tam niezłe rzeczy można poglądać, no.
Może będzie więcej.
Może będzie więcej, kto wie. O, jak napiszecie w komentarzu, <laughs> żeby było więcej nas razem, to będzie.
Chociaż jak jesteśmy razem, to mniej oglądających. Chyba nie.
Nie?
<laughs>
Ale nie, no bo my takie treści tam dawaliśmy. Ale jakbyś zaczęła ze mną jeździć na polowania. O, patyk już masz. I to dobry z leszczyny. Także, kto wie, może się da namówić. Też mrówek nie lubi. Pająków i ogólnie rzecz biorąc krzaczorów, także. Jakaś duża odległość, co?
Tak, wie pani co? Mogę od razu zapytać? Może pani poleci nam jakąś rybę?
Rybę aktualnie mamy tylko mirunę. Niestety.
Mirunę. My jednak zmieniliśmy lokal na typowo rybny. Restauracja przy młynie. Ale ja chyba wezmę łódko z kaczki. <laughs> Żartuję. Zupa, o, kwaśnica na wędzonym żeberku. Nie, ja biorę kwaśnicę na bank. Tutaj biorę kwaśnicę. Dania z ryby. Pstrąg smażony, filet z pstrąga w maśle, filet pstrąga, filet z jesiotra. Dorotka, pstrąga chyba będziesz jadła, co? Jak myślisz? Kwaśnica. To jest pstrąg.
A tamte większe.
Pstrąg w maśle. Smacznego.
Dziękuję.
<laughs> No. Wygląda to solidnie. Nie chciałaś smażonego? <laughs> To się zabieramy do jedzenia. Jakbyś podsumowała przy młynie? Jakbyś podsumowała?
Bardzo smaczne, zdrowe, jakości duże, w dobrym towarzystwie.
I dużo. <laughs>
<laughs>
Aj, towarzystwo najważniejsze. No właśnie, wracamy, słuchajcie, jedziemy do domu. Także koniec tego filmu. Zapraszamy, tak jak już mówiłem, do subskrypcji. Wiadomo, że po dobrej rybce to i dobra kawka. <laughs> Jak wpadnie, to by było fajnie. No, ale w wolności, w wolności. Przyjeżdżajcie na rekolekcje małżeńskie do Gródka nad Dunajcem na spotkanie małżeńskie. Pozdrawiamy serdecznie i darz bór!
Aż bór. <laughs>
Słońce już nigdy nie zajdzie nad gniewem. Każdego dnia uczymy się z siebie śpiewem. Wybaczaj, zapominaj, kochaj na nowo, bo ja kocham cię zawsze, miłością tak czystą, surową. Napiszę ci to wszystko, co w sercu mam. Wiesz, że cię kocham, choć czasem błądzę sam. Wybacz mi rany, wybacz każdy ból. Każdego dnia zaczynam od nowa swój kruchy stół.